Witajcie w kolejnym odcinku w grze Westland. Dobra, dzisiaj mam zamiar odwiedzić kolejny, czy może dwa odwiedzimy obóz banitów. No, może do obozu banitów nie, nie będę się kierował, bo nie mam leczenia, niestety. A teraz, troch, teraz trochę nie grałem. Jak wiecie, nagrywam różne gry na kanał i nie miałem czasu w ogóle. Poziom pięćdziesiąty szósty, ale to nie znaczy, że nie będę grał w nią, bo myślę, że czasem będę grał. Czasem. Po prostu chcę to podzielić między wszystkimi grami, tak? Teraz zacząłem nagrywać ten Gothica trójkę, całą serię postaram się nagrać, ale to zależy też od was, jak, jaka będzie oglądalność, tak? Ja w nią będę grał, ale czy będę nagrywał, no to też od was zależy. No i co? No dobra, kontynuujemy. Trochę będę musiał sobie pozbierać na mikstury roślin i no i zrobić sobie komplet jeszcze ubrań tych. No ale niestety mi nie mam wszystkich zasobów. Dobra, nic tu się nie zmieniło, nic nie dodali. Tyle, że coś zaraz wam pokażę. Dobra. Idźmy tutaj. A czy nie, bo ja chyba będę musiał się... A nie, już przed, przedostałem się, to czyli raz przeprawa przez to właśnie, co rozwalałem y, chyba we wcześniejszym odcinku te kamienie, żeby się przedostać na ten obszar. To chyba tylko raz wystarczy. Także normalnie się tam idę. Do plemia, nie, do Indian, nie, plemię Indian nie, mus, nie muszę, znaczy nie potrzebuję tam iść, bo nie mam pierścieni. Hmm, Canyon Prób. Myślę, wiesz, wiecie kiedy sobie go, go wykonam? Jak dostanę jeden dzień V I P a. To wtedy sobie pójdę tam, bo wtedy mam, jak przegram, to mogę powtórzyć, więc tylko też mi leczenie jest potrzebne, no niestety. No i ogólnie przespałem ten event halloweenowy, znaczy grałem trochę w niego, ale końcówkę, bo kurczę, szkoda, no. Nie wymieniłem tych głów, a mogłem na jakąś skrzynkę wymienić. Teraz, teraz nie wiem, co z tym zrobić, czy to coś warte jest, czy... Szkoda, no bo zobaczcie, mam u konia sto osiemdziesiąt osiem głów, niedużo, ale coś tam zawsze jest, siedemnaście tych. Ale żeby pozbierać pięćdziesiąt tych kawałków mapy, to nie wiem, czy komuś się udało. Dobra, jesteśmy, fajne, zimów, zimo, czyli zimowy nastrój. U nas niestety jeszcze nie ma śniegu, ale w grze można poczuć. No nie, bardzo mocno biją. Mam tylko trzy te, dwa jeszcze jedzonka.
Myślę, że za dużo tutaj nie pozabijam tych. Ale chociaż... <coughs> Chociaż sobie trochę expa zdobędziemy, trochę zasobów. O, jakaś nowa roślina? Nie, babka. O, akurat do mikstury to mi potrzebne. Także może tu się trochę... O, jest korona. Czyli jakiś... Tych babek by mi się przydało trochę właśnie, powiem wam. Myślę, że skupię się w najbliższym czasie, żeby zdobyć. Co tu jest? Niedźwiedź? Niedźwiedź, siedemset. Nie będę na razie ryzykował, wiecie, bo... No bo nie mam leczenia. Ogólnie teraz stanąłem w miejscu, bo polepszałem sobie w ogóle te magazyny wszystkie, składownie, czy jakoś tak. Już mogę więcej tam wkładać. No ale teraz, żeby ponieść jakiś na przykład warsztat, czy inne z poszczególnych na przykład krosno na wyższy poziom, to muszę... O, ognisko. Poczekajcie, a czy mi to może leczenie to mi da... A, pięć kół. E, to muszę pozbierać... No właśnie. Dobra, ja... A, też strzela. No właśnie. Trzeba uważać, bo jemy to od razu. No potrzebuję innych tych bazalt, sztabki bazaltowe, znaczy te z bazaltu, to nie wiem, to nie sztabki, tylko kamień, no taki. To też potrzebuję. Ogólnie potem sobie zobaczę, co tam. Ogólnie już niedługo najazd będę miał kolejny, ale jeszcze trochę brakuje, także chyba dzisiaj nie będzie. Tutaj chyba nic ciekawego nie będzie, tak powiem wam, że jak normalny ten, tylko że zimowy, tak. Ale fajnie, przyjemny, śnieżek pada, delikatny, całkiem zawsze co innego, tak? O, mamy skrzynkę, no nie skrzynię, jakieś beczki.
Coś, coś skóra. O, sześć! Elegancko. Powiem wam sześć. A są mi potrzebne właśnie. Jest kolejna, nie ma obstawy, więc myślę, że sobie byśmy ją wzięli. O, czyżby ja widzę nowy ten? Nową skałę? Te zegarki też weźmy. O nie! Nie, bo mnie zabije. To już bot. No właśnie, stanąłem w takim miejscu. Nie mam apteczek. Właśnie ogólnie nie wiem, czy mamy pociąg. Może byśmy zahaczyli sobie. Nie wiem, czy tam wchodzić, wiecie? Dobra, weźmy sobie trochę niech życia dojdzie i wyjdziemy jeszcze raz. A on tu może być, także wiecie. Ryzyko. No dobra, dobra, dawaj. Nie, nie ma, dobra. To póki się nie pokaże. Chyba że po... No jest, ale wilk. Odejdź. Dobra, będę chodził przy tym, bo już mam sto osiemdziesiąt trzy życia, no nie. Powiem wam, że teraz bez tego podwójnego expa to wybija się długo, długo poziom. A, wiatr jest chłodny. No jaki ma być w zimę? Kurczę, była tam jedna skała, którą chciałem sobie... O nie, biegnie. O nie, ten to... Nie widziałem jeszcze tego, tego stworzenia. Ten to by mnie zabił. Dobra, także nici tutaj. W ogóle nie mam co się dziwić, bo zobaczcie. Tutaj cztery głowy na górze są, no to tamto nie mam co iść, bo mnie... Chwila, moment. A tutaj co jest? Tu też jest meta. A nie wiem, czy ja tu byłem. Ale tam się nie udam, bo bez jedzonka nie dam rady. Tylko się zastanawiam, gdzie ja mogę znaleźć dużo tego, tych roślin. O, tutaj. Nie. Roślin do leczenia robić, mikstur. Ale to tak bardzo nie rzucają, widzę.
A, jeszcze tego muszę odwiedzić. Wszystkich byłem, tylko jeszcze u niego. Przeszukać mu. Dobra, nie wiem. Nie, nie mam co tutaj chodzić. Tutaj też w sumie... O, tu jeszcze coś jest. Się zastanawiam, czy tam... Nie, no tutaj to nie mam co iść, bo tu na pewno będą, wiecie. Ale tu jeszcze chcę pójść. Zobaczmy. <gasps> Za co ja zakupiłem? Czego ten? Co, za diam... Nie mówcie, że ja za monety kupiłem. Niby mam tysiąc dwieście. O nie. No przecież mam punkty, mam energię, no to o co tu chodzi? Coś szybko kliknąłem i ogólnie zobaczcie, dzisiaj cały miesiąc jakie nagrody. Takie powiem wam, że sztabka, no to na pewno. Ruda cyny, skóra. No i tak powiem wam, no to jeszcze ruda żelaza, tak to troszkę lipa. Poczekajcie, co ja nacisnąłem? No bieg. Nie wiem. Zobaczmy chwilę, ale no to, to chwilę, bo naprawdę jak mnie któryś złapie. Odśnieżony zagajnik dębowy. Czyli dużo, dużo, dużo dębu będzie. A, no i tak przypomnę delikatnie. Zostawcie, zachęcam do zostawiania subików i łapeczek. Jak chcecie być w moim gronie widzów. No na pewno będzie ciekawie. Każdy coś sobie na kanale znajdzie dla siebie, bo no, no, nagrywam, nagrywam różne gry. Nie skupiam się na jednej, jak widzicie. Także zachęcam do zostawiania subów. No i łapeczkę. Was to nic nie kosztuje. O nie. A mnie to zmotywuje. Nie, dobra, nie ma co. Nie ma co ryzykować. Ogólnie wiedziałem, że tu będzie <coughs> będzie ciężko, ciężej. No bo są te cztery głowy, tak? Ale byłem ciekaw, czy będę mógł się tam w ogóle przedostać, czy będę musiał zniszczyć od razu tą, jeszcze raz tą zablokowaną przeprawę zrobić. Ale jednak nie, no także fajnie. Dobra, idźmy sobie tego teraz. Może coś w tym pociągu, przy pociągu znajdziemy ciekawego.
Ogólnie, ogólnie muszę siąść i trochę pograć. No naprawdę zdobyć trochę tych e, mikstury i ubrania zimowe. I to by było już spoko. Bo warsztat broni sobie ulepszyłem. Także mogę już lepszą broń robić. No wiadomo, więcej mi tych, tych trzeba materiałów. Ale nie jest najgorzej. Najgorzej jest z leczeniem i z ubraniami zimowymi. No bo naprawdę chciałbym tam tych na zimowym biomie, obszarze tym przeszukać. Przeszukać tych tam bandytów, co tam są. Dobra, tutaj sobie ogólnie mam coś zjeść. Zjedzmy sobie chociaż jagody. No i dobra. Zobaczymy, co ciekawego tu znajdę. Dobra, idziemy sobie tędy. Dawno nie byłem w sumie. O! Tu coś jest. Ale z reguły tu takie... Wiecie. O! Pięknie. To z reguły <laughs> dobrze, że przyszedłem, bo mam chociaż cztery mikstury. Także w następnym odcinku zobaczymy jeszcze, ile uzbieram. Ale jak uzbieram sporo, to na początku pójdę, odwiedzę tego bota. Może coś w jego domu znajdę. No i zobaczymy, ile tych mikstur uda mi się. Tylko ogólnie nie chcę tej, nie chcę tej zbroi, tego, tego ubrania zniszczyć. No to nie chcę, żeby mnie uderzali. No bo będę w wielkim dołu. No. A już jest końcówka. A nie wiem, czy mogę zrobić. Muszę ogólnie zobaczyć, co tam mi brakuje. Mm, dobra, weźmy sobie to. Na razie takie najpotrzebniejsze będę wymieniał, bo wiadomo, wszystko mi się nie mieści. A ogólnie chcę sobie ten plecak zrobić już ostatni. Yy, te narzędzie mi się też... Dobra. Załupek. Sztabki weźmiemy za tą linę. Poczekajcie.
Zasoby, co mogę wziąć? O, skóry. Dobra. Już tych skór pewnie mam, że yy, sto dwadzieścia skór, no nie. Jedna żywica. No sporo mam, te kawałek tkanin. Zobaczcie, mi się co chwilę zbiera. Codziennie coś odbieram. Ale tak patrzę, le-, no mam, to można sobie zjeść, ale to mam pełne. <clears throat> Monety bierzemy. Dobra, broń mam jeszcze jedną, także fajnie. Dobra, lecimy dalej. Tutaj nic nie ma. O, ten to szybszy. Dobra broń jest ta. Powiem wam, że widzicie dużego, jak już szybko powalam. Nie wiem za co, bo mi ten gwóźdź by się... Dobra, weźmy za to, bo... Szukamy dalej. No najbardziej to mi leczenie właśnie. Leczenie by się przydało. Ogólnie... Weźmy za to łupek i za te zegarki, bo mi one chyba nie są potrzebne, nie wiem w sumie. Ale trochę mam ich w sumie. Dobra, no i co? Tutaj mamy skóry. Nic ciekawego. <clears throat> Tu jeszcze coś jest. Bym minął. A jeszcze na dole. Też mogliby coś... Bandaże. Leczenie jest to, to biorę na pewno. Tylko nie wiem za co. Co mi jest najmniej potrzebne? Chyba to. Ale dużo ich jest. Na trzy hity. Elegancko. Pamiętam na początku, jak w niego strzelałem. Już dziesięć razy. Ale wiadomo, ta broń była słabsza, miałem mniej siły. Yy, tu mi nic nie potrzebne. Tu coś jeszcze jest.
O! Chyba ostatnia skrzynka, skrzynia na, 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 na górze i powiem, no jest to broń niby, ale czy ja ją wziąłbym, bo mi się przyda. Za ten weźmy, bo to mam. Mm. Mm. To też by mi się przydało w sumie. Weźmy za to, bo tego też mam sporo. Nie mam gdzie wykorzystać na razie. <clears throat> A jeszcze jedno na górze jest, także. No i dobra. Ostatnia i pomału będziemy kończyć. Pięć tego, tego się napijemy. W sumie mogłem to wziąć. Też by mi się, wiecie co, zamienię za to, bo jedna to i tak mnie nie uratuje. A proch się przyda. Dobra. Wracamy do domku. Fajnie, że udało się ten, ten pociąg odwiedzić. No i pokażę wam, jak to wygląda na, na chwilę obecną. Ogólnie skrzynię sobie ulepszyłem, że mogę więcej mieścić. Lepiej wyglądają. Także pomalutku, pomalutku. O, tu widzicie, taka wielka skrzynia. Tutaj mam cztery takie. Ogólnie składy wszystkie sobie już mogę całe ulepszyłem. Mogę już cały skład zapełniać. Tylko teraz jeszcze chciałem zobaczyć, co mi tu brakuje właśnie do tych zimowych. Aha, właśnie, futro. Właśnie z tym futrem mam problem.
Tutaj, dobra, brakuje mi tego, to tak to mogę zrobić, to zrobimy od razu. Zawczasu, o. To będę mógł kolejną broń zrobić. No ulepszyć nie mogę, zobaczcie, jakie już potrzebne mi jakieś dziwne skóry. Gruba, nie, no gruba skóra, blok granitowy. Także musiałbym to podnieść. O. Potrzebny mi właśnie blok bazaltowy, właśnie o tym co wspominałem. Skóry zbieram, to jeszcze mi cztery brakuje. Deski jesioniowe, właśnie. No teraz muszę już wszystko, zobaczcie jeszcze to. Bazaltu. Cztery na jedną, to na... Cztery kamienie na jeden blok. A tego bazaltu jest naprawdę mało. On chyba jest za tym mostem. A most nieskończony. Futro mogę zrobić w sumie. Także robimy. Będę mógł chociaż jedno ciuch zrobić. No i tak to wygląda. Tu już sobie trochę kamienia ułożyłem. Myślę, no na razie nie mogę. Także na chwilę to obecną tutaj sobie w kamień wszystko zamieniam. O, kłoda dębowa. Trzeba będzie sobie pójść ściąć. No dobra, drodzy widzowie, chyba to by było na tyle. Taki krótki odcineczek, bo trochę nie grałem. Także nagrałem, żebyście nie myśleli, że zapomniałem o tej grze. Nadal lubię w nią grać, tylko mówię tak. Mam dużo gier, a pracuję, więc trochę ciężko z czasem. Myślę, że w kolejnym odcinku wykonamy sobie jeszcze zlecenia z tej tablicy. Może nie w kolejnym, tylko w następnym, ale zobaczymy. Na pewno jakieś sobie wykonamy. Jakoś tam. Tylko exp mi, na X P mi tu zależy, bo tak to widzicie, jakieś takie przedmioty się dostaje. Troszkę lipne. Dobra, także myślę, że będę kończył pomału. Także dzięki za oglądanie. Widzimy się standardowo w kolejnym odcinku. No i co, zostawcie łapkę i subika, kto jest nowy. No i z góry dzięki. Także cześć wszystkim. Trzymajcie się.